Piotr Salecki, publicysta żeglarski, portal pomorskiszlakżeglarski.info.pl. Jesteśmy na pochylni Kąty, unikatowym obiekcie hydrotechnicznym, na którym pokonujemy różnicę poziomu wody na specjalnych wózkach zamiast w śluzach. I właśnie doszło tutaj 2 maja do wykolejenia wózka na pochylni. Z powodu tego wykolejenia na pochylni na wózkach utknęły statek pasażerski Ostróda oraz barka motorowa Ania z załogą, która turystycznie płynęła na jezioro Jeziorak. Dokonano ewakuacji pasażerów ze statku, którzy zresztą nie bardzo nawet zorientowali się w wypadku. Natomiast załoga barki housebota utknęła tutaj na pochylni i stanowi tutaj, bije swoisty rekord pobytu tej jednostki na pochylni, ponieważ są tutaj już 3 noce i 4 dni. Do tej pory nie było takiego wypadku, to jest precedensowa historia. Przyczyny tego wypadku na razie nie są znane. Coś musiało spowodować, że koła wypadły z szyn, prawdopodobnie jakaś zablokowana gałąź lub kamień, ale to dopiero badają pracownicy Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej. To wszystko zależy od tego, jakie są skutki tego zdarzenia. W dniu dzisiejszym doszło do ponownego wykolejenia wózka podczas próby wodowania Ani. Wózek, który poprzednio uległ wykolejeniu, dzisiaj wykoleił się ponownie. Więc myślę, że będzie tutaj to bardzo dokładnie sprawdzane, co jest tego przyczyną, czy nastąpiło jakieś wyboczenie toru, czy też inne przyczyny spowodowały to wykolejenie. W każdym razie wszystko zależy od tego, jak długo będzie trwać sama naprawa, bo czy będzie trzeba dorabiać jakieś specjalistyczne części i tak dalej, i tak dalej.
Żeby było widać, jakie są polowe warunki. Dzień dobry, Roman Walawski, żeglarz płytkich wód, <laughs> jak widać.
Proszę powiedzieć, no wyruszyliście w rejs. Jak się ten rejs zakończył? Jesteście uwięzieni od kilku dni i jeszcze się nie zakończył, choć już myśleliście, że to już się wszystko jest ku dobremu, tak?
Jeszcze się nie zakończył. Od niedzieli dokładnie.
Że już była nadzieja, tak.
Była nadzieja. Światełko w tunelu.
Gdyby pan nam mógł opowiedzieć, podzielić się z nami waszą historią.
Naszą historią. No więc wyruszyliśmy w rejs w sobotę.
Przeprawiliśmy się przez 3 śluzy i na czwartej niestety zepsuł się wózek i utknęliśmy. I tak tu stoimy od niedzieli.
Jak to się stało? Ten wózek spadł, wypadł z tych szyn. Państwo coś wtedy poczuliście?
Myśmy słabo poczuli, ale tam na tym statku wycieczkowym było gorzej znacznie, ale nic się nikomu na szczęście nie stało.
Czyli co, to było takie jakieś szarpnięcie?
Myśmy poczuli tylko delikatne szarpnięcie, natomiast tam to było, no było mocniej, bo im kawa pospadała, no na szczęście nikomu się nic nie stało, także nie było źle, nie?
Mhm.
No i tak 4 dni już tutaj stoimy. Przed chwilą mieliśmy szansę ruszyć, ale okazało się, że nasza radość była <laughs> mocno przedwczesna.
Tak?
Tak, tak. I jak ten wózek zjeżdża tam na dół, to on wjeżdża na miejsce, które jest uszkodzone i niestety, tak jak widać tutaj, no brakuje nam może 5 metrów, żeby być wolnym. Problem polega na tym, że uwolnienie nas też niewiele nam pomaga, bo my musimy wrócić tam, żeśmy wypłynęli, co już w ogóle się staje teraz, prawdę powiedziawszy, nierealne. Musimy sobie jakoś zorganizować transport, przepakować łódź, żeby wrócić do cywilizacji.